Siemano ekipa, witam was serdecznie, witam was serdecznie w kolejnym epizodzie testowania nowości energetycznych. Tym razem weźmiemy sobie na warsztat bardzo dawno niewidzianego gościa. Bardzo dawno po prostu nie było Kong Strongów Lidlowych napojów energetycznych. Oni wyszli naprawdę z dużą ilością ostatnio napojów energetycznych, między innymi klementynka cynamon, której jeszcze nie mam. Właśnie te dwa panocki tutaj, winogrono i mojito zero cukru. Mieliśmy oczywiście klasyczne mojito, zaczniemy sobie od mojito, nie ma co. Ponadto mamy do dyspozycji nowe napoje od Oshee. Dzik wyszedł z dzikiem bezkofeinowym ananasowym w małej puszce, którego oczywiście będziemy testować, jako że dzik jeszcze nie wyszedł w żadnym stopniu z dużopuszkowym ananasem. Ponadto powrót dzików Bungee. W sumie temat Bungee już ostatnio jest bardzo popularny, nie powiem dlaczego. Ale już bez kolaboracji, bez chłopaków na puszkach, klasyczny smak Sour Forest Fruits. Ponadto B-Power wyszedł z nowym, bardzo ciekawym smakiem B-Powerów. Jesteście jak coś na bieżąco informowani, więc dlatego zapraszam do wszelkiego rodzaju wspierania mnie, czy to przez suba, czy to przez lajka. Ten pierwszy raz musi być kiedyś, kiedy poproszę was. No i zapraszam na Discorda, na Twitcha. Na Twitchu ostatnio zacząłem sporo robić. Planuję reaktywować kanał gamerski, tego typu pierdoły, moi drodzy. Zaczynamy, jak mówiłem, od mojito. Chociaż, że ta kurde brazylijska winogrona to by mnie bardziej interesowała. Ale to zostawimy sobie albo na później, albo na jutro. Moi drodzy, jak dobrze pamiętam, Kong Strongowe mojito bardzo duże wrażenie na mnie wyparło. Naprawdę bardzo dobre mojito. Nie takie, że wybitne, typu na przykład Dzik, typu na przykład Big Shock, ten yy, oszonowy Big Shock. Big Power w sumie nawet można powiedzieć. Yy, to nie jest coś tego typu. To jest takie klasyczne, typowe, bardzo dobre mojito. Yy, Dzisiaj będziemy testowali wersję zero cukrową. No i słuchajcie, no puszka jest taka jak zawsze. Mamy goryla, mamy logo, mamy również budynek. No i cały background to jest oczywiście limonkowy kolor. Limonkowy to był przy okazji, zielony limonkowy był przy okazji cukrowej wersji. Tutaj mamy miętowy kolor. No i z tego co widzę, mamy do dyspozycji Słodzone, gdzie to jest kurde słodząca sukraloza? Tylko i wyłącznie sukralozą. Mamy typowe barwniki jak dla wersji cukrowej. Za chwilę do tego przejdziemy, jak to jest z wartościami odżywczymi. Ciągle mamy cztery witaminy. Ciągle ludzie proszą, żeby Lidl sprowadził z niemieckiego Lidla te smaki cukrowe naprawdę znane i lubiane. A Lidl polski tyle się słucha, co nasz rząd ludzi, rolników między innymi. <laughs> Chociaż, że kurde z tym Mercosurem to próbowali coś tam walczyć, ale no niestety no nie wyszło. Nie no kurde, ostatnio trochę za dużo rozmawiam o polityce. osiemdziesiąt miligramów kofeiny, woda, regulatory kwasowości, kwas cytrynowy i cytryniany sodu, dwutlenek węgla, tauryna, aromaty, kofeina, substancja słodząca, czyli wcześniej wspomniana przeze mnie sukraloza, witaminy niacyna, kwas pantotenowy, B sześć, B dwanaście, barwniki ryboflawiny, błękit brylantowy. Nie mogłem się spodziewać niczego więcej. Mogliby pójść w czyste, nie poszli, dobra, ich wybór, pięć kilokalorii, żadnych tłuszczów, kwasów tłuszczowych nasyconych, żadnych węglowodanów, cukrów, żadnego błonnika, żadnego białka, trzydzieści setnych grama soli. Witamin mamy siedemnaście i pół bodajże miligrama niacyny, jeden i siedemdziesiąt pięć setnych miligrama witaminy B sześć, dwa i pół, jeden i dwadzieścia pięć setnych mikrograma witaminy B dwanaście i pięć miligramów kwasu pantotenowego. Jeżeli się gdziekolwiek pomyliłem, przepraszam bardzo, jak to jest tutaj z wartościami odżywczymi, są te same. E, nie tak, że do stu procent, bo oczywiście wartość soli się zmienia, ale mniej więcej będziemy mieli zarys tego, co tutaj jest z wartościami odżywczymi. Dobra, otwórzmy to i sprawdźmy. Mojito, zero cukru, od Lidla, od Kong Stronga. Nie będę się powtarzał, jak mówiłem, mojito cukrowe było naprawdę bardzo dobre. No i tak jak się spodziewałem, zapachowo jest mniej zapachu limonki i mięty, aniżeli to było przy okazji cukrowej wersji. Ale to jest wiadome z tego powodu, że mamy tutaj zero cukru. Polska kocha napoje zerocukrowe. Niektórzy nie lubią napojów zerocukrowych, to już naprawdę szczytnie to mówią o tym po prostu. Ja już nie chcę nic mówić, po prostu pachnie jak naprawdę dobrej jakości mojito, kolorystycznie zielony kolor, prawda? Jak zielony.
No, taki typowo mojitowo zielony. To mi przypomina naprawdę te mojito na przykład od Blacka, mojito od, jak już idziemy od Blacka, to i Engine'a, yy, czy nawet Frugo, czy nawet z innych firm mamy Tigerowe mojito. No to jest typowy jeden i ten sam kolor. Nic w tym się nie zmienia, chociaż bardziej preferowałbym te mojito zero cukru. Jak to poszedł Carrefour, jak to poszedł Lewiatan, Max Force, jak to poszedł bodajże Big Power też poszedł w czyste mojito i naprawdę dobrze to wyszło, naprawdę bardzo dobrze to wyszło. Spróbujmy tego, wasze zdrowie, moi drodzy, sprawdźmy, czy to mojito będzie lepsze, czy gorsze od y, tego nieszczęsnego cukrowego. Smakosz, proszę, nie oglądaj tego, ja cię bardzo proszę, kurde. No i kaucyjne, no oczywiście. No powiem wam, moi drodzy, że smakuje tak, jak się spodziewałem. No po prostu smakuje tak jak no, gorszej jakości mojito, dlatego że no jest o pół mniej smaku, aniżeli to było przy okazji klasycznego Kong Strongowego mojito. Ponadto no mięta tutaj tak bardzo się nie wybija, jak to było przy okazji Kong Stronga cukrowego. Ogólnie jeżeli chodzi o mojito, to o wiele bardziej preferuję te mojito cukrowe. Z tego powodu, że no wtedy o wiele lepiej jest czuć miętę. Limonka o wiele lepiej, o wiele intensywniej smakuje. Chociaż najlepsze mojito, jakie na razie piłem, to było bezcukrowe mojito. Co jest najlepsze? No po prostu Dzik wiedział, co robi. W sumie nie, Dzik jest drugim, yy, na drugim miejscu, a pierwsze miejsce to jest Big Shock. Big, o Jezu, Big Power. Zawsze mi się to myli, moi drodzy. No i co ja mogę powiedzieć? No, mojito to jest yy, jeden z najbardziej popularnych smaków. Każda dobra firma energetyczna, czy to sklepówki, czy to na stacjach benzynowych, każda jedna oprócz Monstera, Red Bulla i tak dalej, zawsze szła w mojito. Jest, kurde, gorzej od cukrowej wersji, ale jest ciągle to naprawdę bardzo dobre mojito. Limonka na swoim poziomie, miętę jest naprawdę mniej czuć, ale jest czuć. Według mnie to by było na tyle. Widzimy się, moi drodzy, przy okazji winogrona Brazylian.
Ja jestem ciekaw, jak to będzie z grape'em zero cukru. W ogóle jak to będzie tutaj z, ogólnie z grape'em, no bo kurde, winogrono to jest też jeden z tych trudniejszych smaków, ale może być kurde ten. Dobra. No zobaczymy. Krótki, zwięzły i na temat, ale no co tutaj jest więcej do powiedzenia oprócz tego, że kurde no mojito jak mojito.